Witam Cię serdecznie, z tej strony położna Aleksandra Sikorska. Dzisiaj postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy wybudzać dziecko do karmienia, czy nie wybudzać. Jest to pytanie, które nurtuje większość rodziców i tak naprawdę tutaj troszeczkę nasza logika kłóci się z fizjologią życia dziecka przez pierwsze dwa tygodnie. Więc może postaram się to podać na przykładzie. Bardzo często mi się zdarza i jak pracowałam w szpitalu, i właśnie teraz jak przychodzę do pacjentów na wizyty patronażowe, że rodzice pytają, czy wybudzać dziecko, albo na przykład po sytuacji, kiedy ja ważę dziecko i widzę, że nie ma przyrostu masy ciała i że jest duża żółtaczka u dziecka, wtedy właśnie wywiązuje się taka rozmowa na temat częstości karmień i zaczynam zbierać taki wywiad, tak? Zaczynam pytać, ile dziecko jest karmione na dobę i wtedy matka mówi, że może na przykład sześć razy na dobę, że w nocy to on sobie fajnie śpi. I tutaj jest yy, takie podejrzenie rodziców, albo taka jakby takie stanowisko rodzice zajmują, że jeśli dziecko nie jest głodne, no to po prostu sobie śpi, a przecież jakby było głodne, to by się wybudziło, tak? Czyli no rzeczywiście jest to, jest to logiczne, tak? I zaraz potem następuje inny przykład w postaci, no przecież nie wiem, jak się rodzą szczeniaczki albo jak się rodzą koty, to nikt przecież budzika nie nastawia, żeby ich karmić, tylko one same jak są głodne, to się przystawiają do piersi. Okej, ale pamiętajmy, że my jesteśmy gatunkiem ssaków takim dość wymagającym i rzeczywiście jak dziecko jest głodne, to się wybudza, ale ta zasada nie dotyczy pierwszych dwóch tygodni życia noworodka. I y, jeśli nasze dziecko y, będzie miało rzadsze karmienia, czyli będzie jadło na przykład sześć razy na dobę, to w układzie pokarmowym dziecka będzie zalegała smółka, czyli ten pierwszy stolec, tak? Dziecko rodzi się z tym, z jelitami wypełnionymi tym stolcem i naszym zadaniem jest karmić dziecko co trzy godziny, żeby jelita napełniły się produktami ubocznymi właśnie po karmieniu, po każdym karmieniu i żeby te jelita, ten pasaż jelit był uruchomiony, żeby bardzo szybko wydalić tą smółkę. A jeśli dziecko je rzadziej, czyli czytamy, tych produktów jest mniej, to ta smółka zalega sobie w jelitach. I niestety ta smółka zawiera bilirubinę, która po takich dwóch, trzech dniach stania w jelitach uwalnia się ponownie do organizmu dziecka i dziecko dostaje żółtaczki.
E, a jeśli dziecko dostaje żółtaczki, to również jest gorszym partnerem do karmienia piersią, dlatego że jest bardziej ospałe, jest mniej aktywne, krócej pracuje przy piersi, no i to jest takie koło zamknięte. Czyli im rzadziej karmimy, tym ta smółka zostanie później wydalona z jelit dziecka, a jeśli ona będzie tam stała przez dwa trzy dni w tych jelitach, to niestety bilirubina z tego stolca ponownie wyjdzie do organizmu i niestety dojdzie do żółtaczki, która z kolei sprawi, że dziecko będzie jeszcze rzadziej jadło i tak dalej, i tak dalej. Więc wiedząc to, na pewno już y, żaden rodzic y, nie, nie dopuściłby się y, takiego, no można by powiedzieć, błędu, tak? Bo właśnie przez taki błąd niezamierzony, no bo ten rodzic myślał po prostu, że, e, że dziecko nie było głodne, dlatego spało, bo nie znał tego mechanizmu, ale jeśli Wy teraz znacie ten mechanizm, to pamiętajcie, że w szpitalu położne nie każą Wam wybudzać dzieci co trzy godziny, dlatego że są złośliwe i dlatego, że chcą, żebyście były jeszcze bardziej zmęczone niż jesteście, tylko właśnie w trosce o to, żeby Wasze dziecko nie dostało żółtaczki w, w takim stopniu, żebyście musieli zostać w szpitalu, żeby to dziecko nie dostało żółtaczki w takim stopniu, że nie będzie chciało pracować przy piersi i będzie problem w ogóle z jego przyrostem masy ciała. Więc e, wiadomo, położne też nie mają czasu na to, żeby w szpitalu tłumaczyć cały ten mechanizm. Od nich po prostu dostaniecie komunikat, proszę przystawiać dziecko do piersi na żądanie, ale nie rzadziej niż co trzy godziny. I to jest właśnie podyktowane tą fizjologią, że jeśli Wy dopilnujecie to dziecko z jedzeniem, jeśli to dziecko będzie jadło regularnie, regularnie będzie również wydalało i z każdym karmieniem będzie rosło w siłę i będzie w stanie po dwóch, trzech dniach, po tygodniu, po dwóch tygodniach zjeść tyle pokarmu, ile potrzebuje, będzie w stanie zjeść na tyle, że mm, będzie dłużej spało wtedy, tak? Ale pamiętajmy, że ten sen nie powinien przekroczyć trzech godzin. Jeśli będzie taka sytuacja, że wasz maluch przez te pierwsze dwa tygodnie mm, dobrze przybiera na wadze, czyli przy każdej wizycie położnej środowiskowej przyrost jest idealny, a zrobi sobie dłuższą przerwę w nocy, czyli będzie spało na przykład cztery godziny w nocy czy pięć godzin, to świetnie. Wtedy dajemy mu spać i wtedy wy się też wyśpicie i jest super, tak? Ale niestety, żeby pozwolić sobie na ten, w cudzysłowie, komfort, to musimy przez te dwa tygodnie jednak obserwować te przyrosty masy ciała i wtedy decydujemy, czy pozwalamy dziecku, czy to dziecko już jest w stanie sobie świetnie tą masę utrzymać.
czy też dalej trzeba to dziecko przypilnować. Fakt faktem, jeśli dziecko dłużej śpi w nocy, czyli jedno karmienie w nocy wypadnie, to dziecko sobie odbierze to karmienie w dzień. Więc pamiętajmy, że zawsze spokojna noc oznacza pracowity dzień, ale tak to wygląda i chyba nikt nie spodziewał się jakiegoś super komfortu na początku przez pierwszy miesiąc karmienia, więc tak to po prostu naturalnie wygląda. Także trzymam za Ciebie kciuki, trzymam za Was kciuki. Przystawiajcie dzieci do piersi na początku przez osiem razy na dobę, co trzy godziny, a później jak sytuacja się ustabilizuje, jeśli te ryzyko żółtaczki gdzieś tam zostawicie w tyle, wtedy na spokojnie będzie można do tego podejść zdroworozsądkowo i jeśli dziecko będzie chciało spać, po prostu będzie spało. Jeśli będzie głodne, będzie po prostu częściej odbierało sobie te posiłki, e, na przykład w dzień. Pozdrawiam serdecznie.